Rzeczpospolita była zawsze Rzeczpospolitą wielonarodową, wielokulturową i to była normalność. Normalnością w Przemyślu było być Ukraińcem, Żydem, Ormianinem, Węgrem, więc Polakiem. To było coś normalne. To było coś, co miało się sąsiadów. Czasem się rozmawiało w ich języku, czasem się świętowało ich święta, było się zapraszany na uroczystości. Nie zawsze uważali Ukraińcy, że to jest ich państwo. Wielokrotnie podejmowali więc walkę przeciwko temu państwu. Polacy mieli taki obraz Ukraińca, który po pierwsze nie potrafi nigdy stworzyć własnego państwa, a po drugie zawsze był negatywnie nastawiony do Polaków. Przecież wiemy, że nic bardziej błędnego, że jeśli historia stosunków polsko-ukraińskich ma 1000 lat, to ile lat mogły trwać wojny? Może 10, może 15, a ponad 900 lat Polacy i Ukraińcy z sobą nie walczyli, Ukraińcy i Polacy współpracowali, Ukraińcy i Polacy żyli w jednym państwie i wspólnie to państwo budowali.
Problem polega na tym, że przez 50 lat mówiono, wmawiano społeczeństwu, że Ukraińców w Przemyślu nie ma. Nagle po 1989 roku okazało się, że Ukraińcy są. Są i to są naszymi sąsiadami, mieszkają obok nas, chodzą do szkoły, pracują w różnych urzędach i są rzeczywistością, są autochtoniczną ludnością, którzy tutaj przetrwali trudne okresy, bądź też powrócili do tego miasta. I część polityków, część lokalnych, część działaczy samorządowych nagle poczuło jakiś dziwny lęk zagrożenia polskości.
Choć pęknąć można, bo tak się nie robi, jak dla chrześcijanów. Oni mają 17 kościołów, proszę pana, i tej jednej cerkwi, żeby tak bronić, żeby nie oddać. Niech pan patrzy, ile kościołów jest. Niech pan patrzy. I kościoły duże. I czego ten jedny kościoł tego brakło? Nie.
Nagle ludzie oswoili się z sąsiadami, oswoili się z przybyszami zza wschodniej granicy, ba, nawet zaczęli z tego czerpać korzyści. Wiele przemyskich butików, wiele sklepów, bazar, zielony rynek. To są Instytucje, które żyją z przybyszów ze wschodu, po prostu one na tym zarabiają.
Przemyśl jako miasto pogranicza, szczególnie dzisiaj w przededniu akcesji z Unią Europejską, ma do odegrania, i takie jest powszechne oczekiwanie, określoną rolę. Niewykorzystanie tej szansy, którą nam rychła akcesja niesie, to jest przespanie swoich 5 minut. Tak uważają mieszkańcy, tak ja także uważam. Chciałbym i zależy mi na tym także bardzo, by zdjąć odium z Przemyśla, miasta ksenofobii, miasta, które naprawdę jest przyjazne, miasta, które w swoim charakterze jest miastem katolickim i chrześcijańskim, stolica dwóch archidiecezji. W związku z tym to jest dla mieszkańców i dla nas także zobowiązanie pewne i budowanie poprawnych, nie tylko poprawnych, ale przyjaznych stosunków z założeniem takim, że my żyjemy w mieście Przemyślu, żyją tu nasze dzieci i mieszkańcom na pewno zależeć będzie na dobrych relacjach po to, żeby wszystkim żyło się lepiej.
Czasem irytujemy się tym, iż tak wielu w Polsce polityków od najwyższych władz, bo samorządy, mówi o współpracy polsko-ukraińskiej, deklaruje, że tak należy iść, tą drogą należy iść, ale te deklaracje nie będą miały żadnego znaczenia, jeśli nie zostaną realizowane w postaci takiej pozytywistycznej, codziennej pracy. Nie będą przyjmowały realnego, materialnego kształtu, które mogą im nadać tylko ludzie i instytucje, które ci ludzie tworzą.
Jednym z przykładów takiej współpracy są instytucje działające tutaj oprócz tego, co robimy administracyjnie, co robimy jako instytucja zajmująca się sprawami także z tego zakresu, instytucje pozarządowe, które funkcjonują na terenie miasta Przemyśla, między innymi Instytut Południowo-Wschodni od lat działający, zajmujący się tą trudną problematyką, gdyż nakładają się na to zawsze sprawy zaszłe historyczne do wyjaśnienia, konieczne do dyskusji rzeczowych.
Z myślą o takiej właśnie współpracy, o takim nawiązaniu kontaktów bezpośrednich, konkretnych kontaktów utworzyliśmy 13 lat temu Południowo-Wschodni Instytut Naukowy w Przemyślu. Od samego początku założyliśmy, że będzie on pracował przede wszystkim dla społeczeństw, dla obydwu społeczeństw, dla Polaków i dla Ukraińców. Że będzie on takim forum, takim miejscem spotkania Ukraińców z Ukrainy z Polakami, ale również takim miejscem spotkania mniejszości narodowych po obydwu stronach granicy, a więc Polaków z Ukrainy z Ukraińcami z Polski.
Chcieliśmy zwrócić taką cichą prośbą o udostępnienie, czy czasami Instytut w Przemyślu nie posiada jakiegoś egzemplarza historii polskiej w języku ukraińskim, ponieważ we Lwowie ta książka niestety już jest nie do zdobycia.
Nie no, z przyjemnością podaruję paniom książkę, chociażby dlatego, że jest to pierwsza książka napisana przez Ukraińca o historii Polski. Bardzo proszę, a mam nadzieję, że we Lwowie ona będzie dostępna w każdej księgarni.
Byłyśmy na promocji. Byłyśmy na promocji. Polacy na Ukrainie na pewno skorzystają. Federacja Organizacji Polskich na Ukrainie będzie miała jeszcze jeden egzemplarz.
Mam też taki pomysł, czy nie warto zrobić przez Federację we Lwowie spotkanie z profesorem Zaszkilnikiem i dyskusję na temat jego książki. Bo to jest dwóch autorów, profesor Krykun i profesor Zaszkilniak.
Tak.
Myślę, że dla nich byłoby bardzo interesujące, żeby zrobić to spotkanie z Polakami we Lwowie. No, oni są profesorami Uniwersytetu Lwowskiego, jeden i drugi, żyją tam, prawda? Zainteresowali się historią Polski, napisali rzecz, którą nikt nigdzie na świecie nie ma takiej obcojęzycznej historii Polski. Możemy o niej dyskutować, o brakach, o pomyłkach, o coś niewłaściwym prześwietleniu, ale nikt na świecie nigdzie nie napisał tak dużej książki.
Niedomówieniach jakichś tak.
Nasz instytut jest małą placówką, ponieważ zatrudniającą jedynie kilka osób. No, w najlepszych czasach 8-9 osób. I tą małą grupą osób staramy się przede wszystkim zarówno prowadzić badania, jak i inspirować innych do tych badań. Dlatego też naszą taką bardzo ważną sprawą, oprócz działalności wydawniczej, gdzie Instytut dotychczas w ciągu tych 13 lat wydał ponad 40 książek, to jest przeważnie gdzieś 4 książki rocznie, poświęcone właśnie problematyce polsko-ukraińskiej, z tą naszą główną serią prac zbiorowych Polska-Ukraina 1000 lat sąsiedztwa, która to seria służy jako forum wypowiedzi nie tylko dla badaczy polskich, ale również ukraińskich, ponieważ naszą ambicją jest, aby to było wspólne, kształtowane wydawnictwo. Więc w każdym tomie, czasem do połowy tej zawartości, to wypełniają nasi koledzy z Ukrainy.
Przemyśl jako z jednej strony ostatnie miasto w Unii, ale także pierwsze miasto jadąc ze wschodu, w którym następuje zetknięcie z problemami, a także wykorzystanie szans tych, które to położenie ze sobą niesie. Więc przede wszystkim granica jako instytucja i konieczność zrobienia wszystkiego, żeby ta granica, mimo konieczności wprowadzenia wiz, była granicą, która umożliwi swobodny przepływ turystyczny, ruch turystyczny, który jest szansą dla Przemyśla i wykorzystanie tej szansy. I trwałe budowanie stosunków w tym wypadku pomiędzy Polską a Ukrainą, która jest dla nas partnerem gospodarczym i politycznym bardzo ważnym. Więc my musimy być wiarygodni z jednej strony, a z drugiej strony potrzebujemy także dobrych przykładów po stronie ukraińskiej.
To, że mamy siedzibę w Przemyślu, jest oczywiście wielką zaletą, ale oczywiście jest to niełatwy pobyt, ponieważ pogranicza zawsze są obciążone mocno historią. Są ludzie, którzy doznali wzajemnych krzywd. A więc instytut był postrzegany tak, jak była postrzegana mniejszość ukraińska. No, jako zagrożenie polskości. Jako zagrożenie polskości. My chcieliśmy służyć przede wszystkim polskiej racji stanu, dostarczając Polakom, polskim władzom, polskim samorządowcom, nauczycielom, dziennikarzom informacje o Ukrainie. A zostaliśmy odebrani, odczytani bardzo często, nie przez wszystkich, ale przez część działaczy samorządowych, polityków, jako ludzi, którzy no, pracują na rzecz Ukraińców. A więc jakieś takie zagrożenie polskości miasta. No przecież polski mit obrony Kresów. No, Kresów trzeba bronić, a tu nagle Kresy są zagrożone nie tylko przez sąsiada, ale przez jakąś instytucję. Ludzi, którzy są wykształceni, którzy dysponują możliwościami wydawniczymi, więc co oni z tego miasta zrobią? A może udowodnią, że to jest miasto ukraińskie?
Więc proszę powiedzieć jeszcze, jaki pani temat pisze pracy.
Kulturowe i społeczne uwarunkowania zachowań zdrowotnych, antyzdrowotnych mniejszości narodowej ukraińskiej. Czy by mogła prosić z zakresu?
Mhm, jakieś książki, tak, z zakresu.
Tak. Mhm.
Chodzi pani bardziej o takie społeczne uwarunkowania, coś takiego?
Tak, o kulturze, obyczajach, historia, religia też jest.
Aha, no to ewentualnie tutaj jakieś i o mniejszościach. O, również coś takiego, jeszcze jakieś inne książki, to mogę pani poszukać. O, coś takiego jeszcze.
Czy to jest praca magisterska, tak? Mhm.
Tak, za rok się przygotowuję do pracy
Mhm.
i szukam literatury wcześniej. Badania będę chciała tutaj przeprowadzić w szkole, tak.
Aha, tutaj na... Czy w tym gimnazjum co jest w Przemyślu?
W tym gimnazjum, tak. Badania, tam liceum też jest, prawda?
Mhm.
To rozmawiałam i wyrazili zgodę <laughs> na przeprowadzenie badań. Mam się pokazać z ankietą już gotową.
Mhm.
Od samego początku utworzyliśmy bibliotekę naukową, która jest biblioteką specjalistyczną, która gromadzi publikacje z dziedziny stosunków polsko-ukraińskich, z dziedziny historii Ukrainy, politologii, socjologii. I aby tutaj polscy naukowcy, ale nie tylko, studenci, uczniowie, nauczyciele, ale również osoby interesujące się historią mogły przyjść i tutaj u nas, nie wyjeżdżając na Ukrainę, mieć książkę ukraińską. Staraliśmy się, aby większość naszych książek była kupowana na Ukrainie. Dlatego ta działalność informacyjna to nie tylko biblioteka, ale również to setki udzielanych konsultacji, przeważnie studentom piszącym prace magisterskie, studentom nie tylko historii, ale różnych kierunków, nawet medycyny. Instytut od stycznia praktycznie nie ma żadnych pieniędzy. Stąd też byliśmy zmuszeni dać wszystkim pracownikom wypowiedzenie. Część pracowników odeszła już z pracy, część jeszcze jest na wypowiedzeniu. Mamy problemy z uregulowaniem czynszu, opłat za światło, za telefon, ponieważ jedyne nasze pieniądze, które w tej chwili możemy uzyskać, to są pieniądze ze sprzedaży wydawnictw. Wiadomo, jak książki się w Polsce dzisiaj sprzedaje. To nie jest łatwa sytuacja. Ale mimo to chcemy przetrwać. Chcemy przynajmniej utrzymać lokal, bibliotekę. Po to, żeby przy lepszej sytuacji, przy lepszym zrozumieniu i władz lokalnych, i władz centralnych, Instytut mógł po jakimś czasie znów normalnie funkcjonować. Bo jeśli doszłoby do takiej sytuacji, że stracimy lokal, stracimy tą bibliotekę, nigdy takiej instytucji już nie odbudujemy.
Zapewniam, że o eksmisji nie ma mowy, natomiast pytanie, w jaki sposób instytutowi pomóc. No oczywiście rolą tutaj jest funkcjonowanie Poprzez fundację Instytutu, które te środki się wyczerpały, przy mizerii miasta, kondycji finansowej miasta, chęci realizacji, realizując zasadę pomocniczości różnym instytucjom zajmującym się, jest ograniczona. Tak samo odnosi się to do Instytutu, bez żadnego szczególnego traktowania, ale także w żaden sposób nie dokuczania w znaczeniu pozbawiania lokalu. Natomiast znalezienie formuły takiej, która pozwoli na to, by zadłużona instytucja, zadłużony instytut mógł w dalszym ciągu funkcjonować w jakiś sposób, to jest także nasza rola, byśmy ten problem wspólnie rozwiązali.